Jeśli jesteś kobietą, to po zapoznaniu się z materiałem proszę zostaw komentarz z weryfikacją, czy się zgadzasz z przedstawioną treścią. Wszystkie komentarze będą przypięte serduszkiem dla lepszej widoczności. Dzisiaj omówimy sobie rzeczy, które dla kobiet są oczywistą oczywistością, ale mężczyźni nie mają o tym pojęcia. Pierwszą rzeczą jest strach przed starością. Oczywiście to nie tak, że mężczyźni cieszą się, że się starzeją, ale kobiety tak bardzo boją się starzenia, że nawet uciekają od myślenia o tym. Boimy się nie tylko śmierci i bólu, obawiamy się starości, ponieważ zwiększa ryzyko odrzucenia przez bliskich i społeczeństwo, utraty zdrowia, samodzielności, atrakcyjności oraz może być powodem samotności, niedostatku czy bycia ciężarem dla innych. Na tym strachu jest zbudowany cały przemysł kosmetyczny, gdzie firmy prześcigają się w tworzeniu preparatów zatrzymujących młodość, a farmaceutyczne firmy leków wydłużających życie. Kwitnie też chirurgia plastyczna. To głęboki niepokój, że nie mogą uciec od faktu, że w przyszłości będą stare i pomarszczone. Ma to podłoże biologiczne. Mężczyźni podświadomie postrzegają młodość równa się płodność, więc jeśli kobieta wygląda staro, to automatycznie grono jej potencjalnych partnerów zmniejsza się. Podczas gdy starsi mężczyźni często wiążą się z nawet dużo młodszymi partnerkami, a ich wygląd jest wręcz atutem, bo kojarzy się kobietom z odpowiedzialnością, stabilnością i doświadczeniem życiowym. Z tego powodu, jeśli powiesz mężczyźnie, że staro wygląda, to w sumie nic wielkiego się nie stanie, ale kiedy powiesz kobiecie, że staro wygląda lub zawyżysz wiek, to tylko będzie cały tydzień o tym myślała, będzie ją to wręcz dręczyło. Drugą rzeczą jest strach przed ciążą. Oczywiście mężczyźni też mogą bać się tego wyzwania, bo muszą wspierać i pomagać, ale cały ciężar spoczywa na kobiecie. Możemy podzielić strach na trzy źródła. Pierwszy to strach o dziecko, że się coś źle robi i przez to poroni lub uszkodzi dziecko, lub może urodzić się chore lub niedotlenione, czyli strach przed skrzywdzeniem drugiej istoty. Przyszłą mamę może paraliżować myśl, czy nie zaniedbała potrzebnych badań oraz czy jej tryb życia nie wpłynie negatywnie na rozwój potomka. Niemal co czwarta kobieta cierpi na depresję poporodową, która charakteryzuje się zaburzeniami nastroju oraz epizodami depresyjnymi i może potrwać od kilku tygodni do nawet roku od porodu. Drugi strach to strach o partnera. Poza tym, że może się ulotnić i zostanie sama, to jest również strach o relacje po urodzeniu dziecka. Stres, zmęczenie, wieczne niewyspanie, problemy z podziałem obowiązków i chroniczny brak czasu dla pary. To codzienność młodych rodziców, która może okazać się poważnym sprawdzianem dla dojrzałości związku. Trzeci strach to strach o siebie. Z ciążą wiąże się piekielne obciążenie, co wpływa na wygląd i stan zdrowia. Celulit, blizny, wypryski, wypadające włosy, obwisły brzuch, rozstępy, dodatkowe kilogramy, a nawet komplikacje zdrowia psychicznego i fizycznego. To wszystko, z czym kobieta musi się zmierzyć. Dlatego, jeśli jesteś mężczyzną i chcesz zrobić dobrze swojej dziewczynie, to mów, że po pierwsze jej nie zostawisz, nawet jeśli coś pójdzie nie po waszej myśli, a po drugie, że pomożesz jej odbudować po tym całym wysiłku i razem przez to przejdziecie.
Idąc do kolejnej rzeczy, trzeciej, którą jest wygląd. Może kiedyś słyszałeś od kobiet, że liczy się wnętrze i to, co robisz. Otóż nie do końca. Badania wskazują, że 70% kobiet otwarcie unikałoby mężczyzny wyłącznie ze względu na jego wygląd. Kobiety odczuwają obrzydzenie seksualne, nawet kiedy wyobrażają sobie jedynie rozmowę z nieatrakcyjnym mężczyzną. Wygląd jest najważniejszy w rozmowach wideo, randkach szybkich oraz w ciemno. Na podstawie samego zdjęcia kobieta już określa cechy charakteru. Po więcej zapraszam do odcinka Czy ładni mają łatwiej? Jak działa wygląd? Kobiety są bardziej empatyczne, przez to ciężej jest wprost powiedzieć mężczyźnie, że umrze w samotności ze względu na to, jak wygląda. Jeśli kobieta mówi, że musisz pracować nad swoim wnętrzem, to znaczy, że musisz popracować nad swoim wyglądem. Czwartą rzeczą jest fakt, że kobiety nie potrzebują pornografii, aby się podniecić. To też jest odpowiedzią, dlaczego tak dobrze sprzedają się wszystkie kryminały erotyczne czy romanse. Powieści pobudzają wyobraźnię i fantazję. Dużą rolę odgrywa tu też fabuła czytanej lektury czy oglądanego filmu. Kobiety często podchodzą do seksu dużo bardziej emocjonalnie i bardzo dużo uwagi poświęcają całej tej otoczce seksu. Uczuciom, odpowiedniej atmosferze i poczuciu bliskości, czy to z partnerem, czy to z bohaterami książki czy serialu. Podczas gdy mężczyźni skupiają się na samym akcie. Są też w większości wzrokowcami i potrzebują zobaczyć go na własne oczy, a kobietom wystarczy samo wyobrażenie sobie seksu, by się podniecić. Piątą rzeczą jest coś, czego mężczyźni nie widzą, czyli kobiety nie wspierają kobiet. Są trzy główne teorie na temat niebezpośredniej agresji kobiet wobec siebie nawzajem. Psychologia ewolucyjna, która tłumaczy nasze zachowania za pomocą selekcji naturalnej, sugeruje, że kobiety muszą chronić swoje łona przed fizyczną krzywdą, więc pasywna agresja w stosunku do innych kobiet obniża niebezpieczeństwo, bo oczyszcza pole z rywalek. Tymczasem teoria feministyczna widzi w takiej rywalizacji internalizację patriarchatu. Jak pisze Noam Szpancer, gdy kobiety postrzegają swoją atrakcyjność w oczach mężczyzn jako swój główny atut i źródło wartości, osiągnięć i tożsamości, mają skłonność, by walczyć ze sobą o to trofeum. Gdy kobieca wartość płynie od tych, którzy również zapładniają i dają poczucie bezpieczeństwa, zaczynają się nawzajem zwalczać. Trzecie podejście mówi, że nie z reakcji na zagrożenie płynące z obecności innych kobiet, lecz z naszej własnej samokrytyki. Sugeruje, że kobieca złość czy pasywna agresja wobec innych kobiet ma niewiele wspólnego z tym, kim one są, tylko z tym, kim chciałyby być. Ładniejsze, bogatsze, mądrzejsze czy w inny sposób bardziej naj. Kobieta nie krytykuje, bo widzi kobietę. Krytykuje, bo widzi własne niedoskonałości, źródła kompleksów, ale zamiast przyjrzeć się sobie, woli atakować rywalkę. Jeśli Ola przyjdzie do szkoły w leginsach i będzie wzbudzała zainteresowanie wszystkich chłopaków, to jak poczuje się reszta dziewczyn? Otóż reszta będzie odczuwała, jakby Ola je zdradziła lub upokorzyła. I to nigdy nie będzie atak jawny, będzie to powolne podkopywanie reputacji, rozsiewanie plotek i brak wsparcia czy pomocy.
Często kobiety chorobliwie dbają o swój wygląd nie tylko po to, by podobać się mężczyznom, jak im się wydaje, lecz właśnie po to, by pokazać dominację nad innymi kobietami, zademonstrować otoczeniu, że są od nich ładniejsze i zgrabniejsze. Szóstą rzeczą są mity wokół okresu. Istnieje stereotyp zołzy i histeryczki. Okres to element stereotypizacji, argument wykorzystywany przez mężczyzn chcących kobiety zdeprecjonować. Na samym początku trzeba zaznaczyć, że każda kobieta przechodzi okres indywidualnie, ponieważ każdy ma przykładowo inną tolerancję bólu. To, co mężczyźni nazywają kobiecym okresem, to PMS, czyli zespół napięcia przedmiesiączkowego od angielskiej nazwy Premenstrual Syndrome, który występuje zazwyczaj na kilka dni przed krwawieniem i obejmuje prawie 300 symptomów, zarówno psychicznych, jak i somatycznych. Do najpowszechniejszych należą rozdrażnienie, nieuzasadniony gniew, agresja, drażliwość, smutek, stany depresyjne, płaczliwość, spadek samooceny, nadwrażliwość piersi, zmęczenie, uczucie zatrzymania wody w organizmie, problemy jelitowe, biegunki, zaparcia, wykwity skórne, bóle stawów, głowy i 285 innych możliwości. Istnieje również mit nieczystości. Krew miesiączkowa jest brudna i pełna bakterii. To pokłosie badań z lat 50., kiedy amerykańscy naukowcy chcieli udowodnić, że w krwi miesięcznej są niebezpieczne toksyny i zarazki. Badanie zaprzeczyło tej tezie, ale wydźwięk został. Jaka jest więc prawda? Krew miesiączkowa jest absolutnie aseptyczna. Dopiero jak zacznie się rozkładać, tak samo jak każda inna krew na bandażu, to ewentualnie może brzydko pachnieć. Siódmą rzeczą jest fakt, że bycie wysłuchanym i zrozumianym jest ważniejsze od rozwiązania problemu. Dla mężczyzn jest to coś bardzo ciężkiego do zrozumienia. Gdy kobieta się zwierza, to nie chce słyszeć rozwiązania, co dla mężczyzn jest oczywiste, że można w 2 minuty zamknąć rozmowę. Kobieta chce się wypluć nie tylko z myśli, ale też z emocji, jakie jej towarzyszą teraz i z przeszłości. Kiedy kobieta jest wysłuchana, to nie tylko dla niej stosunek intelektualny z partnerem, ale też daje poczucie bezpieczeństwa, akceptację i wsparcie. Warto okazywać kobietom zainteresowanie i w rozmowach nawiązywać do sytuacji, o których opowiadały w przeszłości. Dziękuję dziewczynom z grupy na Facebooku Nie wiem, ale się dowiem, Pomoc Kreatywna za pomoc przy powstawaniu odcinka. Jeśli chcecie taki odcinek, ale o mężczyznach, to dajcie znać. Oceń, skomentuj i wpadnij na poprzednie filmy o kompleksach lub amor fati. Do usłyszenia w następnym materiale.